Pani No to zacznijmy od, od Pani.
Tak?
Ja mam do Pani pytanie, czy jesteście przygotowani na atak zimny? To znaczy już mieliśmy takie derby w śniegu w ostatnim.
To znaczy przeżyliśmy już derby osiemnastego marca półtora roku temu i wtedy ta zima nam pomogła. I Marcin chyba dobrze też wspomina ten mecz, bo piękną bramkę z dystansu strzelił, więc myślę, że nawet jak będzie padał śnieg, chociaż słyszałam, że ma padać śnieg z deszczem, a ponieważ jest na tyle ciepło i na tyle jest ciepły grunt, że ten śnieg nam nie zaszkodzi, więc myślę, że bez większych przeszkód ten mecz się odbędzie.
I teraz, jeżeli można, to co na to piłkarze, czyli kapitanowie obydwu drużyn?
Na pewno wszyscy w Zabrzu i w Chorzowie czekają na ten mecz. My postaramy się stworzyć niezapomniane widowisko i mam nadzieję, że opady różnego rodzaju nam w tym nie przeszkodzą.
My natomiast taką pogodę lubimy. Jak będzie deszcz, śnieg, fajnie, bo płyta będzie mokra, będzie wilgotna i do naszej gry to będzie nam to sprzyjać.
Bardzo dobrze. Oczywiście.
Piotr, Gazeta Wyborcza. Ja mam pytanie do trenerów. Akurat o tych derbach mówi się wielkie derby, prawda? I w Polsce mam wiele derbów, ale te są wielkie. Nie wiem, czy, czy trener Zieliński, trener Nawałka uważają, że ten przydomek jest uprawniony? Jeżeli tak, to dlaczego? W waszym odczuciu.
Najpierw trener Nawałka, bo już przeżył te derby, więc ma, tak. Ma już jakieś porównanie.
Tutaj nie ma yy, jak, jakiegokolwiek yy, jakiejś sprawy czy, czy, czy dyskusji o tym, czy te derby są małe, czy, czy wielkie. Oczywiście, że to są wielkie derby, to są jedne z największych derbów, yy, porównywalne oczywiście z derbami krakowskimi, najstarszymi. Także myślę, że przede wszystkim aspekt sportowy będzie w tych derbach najważniejszy. My jesteśmy dobrze przygotowani do tego meczu. Króciutki może taki, taki raport z naszego obozu. Wszyscy zawodnicy są gotowi, głodni gry, chcą pokazać się z jak najlepszej strony, rozegrać dobre spotkanie. Wiemy, że takie derby wyzwalają dodatkową energię i również my do tego spotkania tak podchodzimy, ale tylko i wyłącznie jeżeli chodzi o płaszczyznę sportową. To też jest niezwykle ważne, żeby tak traktować wielkie derby, żeby te derby były godnymi derbami e, miejsca, jakie zajmują.
I wierzę gorąco w to, że właśnie tak to będzie. Będzie toczyła się walka, sportowa walka na boisku, a jak to zawsze bywa, każdy, obydwie drużyny wierzą we własne możliwości. Tutaj faworytów w takich derbach nie ma. I jak mówi stare przysłowie, niech zwycięży lepszy.
Ja jestem w trochę innej sytuacji, bo ja pierwszy raz będę przeżywał takie derby, mówię o, o derbach śląskich, bo rzeczywiście grałem już w meczach derby Warszawy, czy powiedzmy Lech Legia, bo to w Poznaniu nazywają derby Polski. Natomiast tego typu mecz pierwszy, zdaję sobie z tego sprawę, z wagi, z rangi tego spotkania, zresztą to już w szatni czuć, to widać yy, po zawodnikach, że oni już tym meczem żyją. Po tej porażce w Warszawie chcemy się zaprezentować z jak najlepszej strony. Wiemy, że na stadion zostanie wpuszczona no, na miarę możliwości oczywiście teraz. Maksymalna ilość ludzi, wierzymy, że oni nas poniosą. Natomiast rzeczywiście tutaj ciężko wskazać faworyta, bo to jest pojedynek derbowy. Na chwilę obecną Górnik zdecydowanie lepiej stoi w tabeli. Rzeczywiście jest to drużyna, która, która no jest takim powiewem świeżości w tym momencie w naszej lidze, no ale my też zrobimy wszystko, żeby, żeby ten marsz Górnika zatrzymać. Mamy taki plan, natomiast jak zwykle to bywa, to się wszystko okaże na boisku. Też uważam, że o tym wszystkim zdecydują umiejętności czysto piłkarskie, bo to jest najważniejsze. Chcielibyśmy, żeby atmosfera, otoczka była fajna, natomiast my na boisku postaramy się nie zawieść i dołożyć, czy tam podnieść poprzeczkę tak wysoko, jak mam nadzieję stworzą to kibice. Dziękuję.
Krzysztof Kubicki, Sport Śląski. Pytanie do trenera Zielińskiego. Panie trenerze, Arek Piech, jest szansa na jakiś cud? E, jest szansa, że on wystąpi przeciwko Górnikowi, czy pan się pogodził, że jego zabraknie?
Ech, to trudno, trudno w tym momencie mówić o jakichś tam cudach. No na chwilę obecną realia i rzeczywistość wyglądają tak, że Arka nie będzie w tym poniedziałkowym meczu, bo, bo jednak jest to uraz dość poważny i, i z tym trzeba się liczyć. Oczywiście cuda się zdarzają, nie tylko w piłce, ale i w medycynie. Natomiast no, ja jestem bardziej realistą i bardziej patrzę o tym, patrzę na to, co będzie w poniedziałek, ale też co będzie dalej w następnych meczach. Arek na chwilę obecną trenuje indywidualnie, przechodzi rehabilitację. No zobaczymy, co się będzie działo, chociaż wygląda to nieciekawie na chwilę obecną.
Kamil Kwaśniewski, Katowicki Sport, pytanie do trenera Nawałki. Panie trenerze, bardzo nasłuchujecie wieści na temat Arkadiusza Piecha? No wiemy, to jest zawodnik kluczowy dla ruchu. Czy może jednak no, głównie koncentrujecie się na samych sobie?
Przede wszystkim koncentrujemy się nad tym, co my chcemy zagrać w tym meczu. Mówię tutaj zarówno o założeniach taktycznych, jak i również tej właściwej takiej dyspozycji dnia, bo to jest również niezwykle ważne. Natomiast oczywiście czytamy informacje, jesteśmy, my musimy być przygotowani zarówno na to, że Ruch będzie grał w najmocniejszym składzie z Arkiem Piechem, jak i również na to, że będzie zastąpiony przez innego zawodnika, czy to Andrzeja Niedzielana, który, którego również bardzo ocenię. Także myślę, że tutaj to akurat nie będzie sprawiało różnicy, czy to będzie gra z Arkiem Piechem, czy też z Andrzejem Niedzielanem. Mówię tutaj o naszym podejściu, że jesteśmy przygotowani na to, chcemy grać swoją piłkę według naszych założeń, oczywiście zdając sobie sprawę również z siły przeciwnika, z możliwości, bo trzeba powiedzieć, że są bardzo duże. Ruch wchodzi w rytm, taki rytm naprawdę dobrej gry. W ostatnich meczach ta forma jest coraz lepsza. Ruch ma doskonałego szkoleniowca, Jacka Zielińskiego, który widać, że potrafi bardzo szybko wychodzić z kryzysów i, i również jest to bardzo duży atut. Dlatego też no, my musimy być świetnie przygotowani do, do tego spotkania, pod, tak jak wcześniej powiedziałem, pod każdym względem, pod względem mentalnym, pod względem taktycznym, a że akurat ta dyspozycja nasza motoryczna od początku sezonu jest bardzo dobra, to, to tutaj myślę, że to również powinno być naszym atutem.
Pytanie do trenera Zielińskiego. Ostatnio Radek Bilewicz powiedział, że trener Nawałka pracuje tak długo z Górnikiem, że już zdążył odcisnąć swoje piętno na tej, na tej drużynie. To generalnie pewnie nad tym pan pracuje, prawda? Bo pan jest, pan jest za krótko w ruchu. Ale wracając do, do Górnika, yy, scharakteryzował pan ten zespół. Czy dostrzega pan jakieś właśnie takie cechy, które trener Nawałka narzucił tej drużynie, której wcześniej nie miała, albo, albo których nie
Znaczy,
Nie mów.
zrobił?
ja się nie ukrywam, że przyglądam Górnikowi od dłuższego czasu, no bo, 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 bo yy, Adaś akurat ma to szczęście i może to nie tyle szczęście, co, co tu umiejętność, że pracuje najdłużej wszystkich polskich szkoleniowców. To jest yy, w naszych warunkach ewenement, ale to jest też w naszych warunkach, myślę, yy, wskazówka, że jeśli się komuś da popracować mimo wszelkiego rodzaju zawirowań, wichur yy, w klubie i, i pozwoli na, na spokojną pracę, mimo tego takiego, ja bym powiedział, ciągłego stresu, osłabiania drużyny, no to, no to na efekcie, na przykładzie Górnika widać tego efekty. To jest zespół, ja bym powiedział, taki zrównoważony, Naprawdę drużyna, która bardzo fajnie wygląda, poza dobrą, bardzo dobrą grą w defensywie, no siłą Górnika myślę jest gra ofensywna, wyjście do kontry, umiejętność gry z pierwszej piłki. No i oczywiście te dwa brylanty, które w tym momencie świecą najbardziej, czyli prezes i, i, i ja mówię o prezesie na Kulmie, nie o prezesie Górnika, i Arek Milik. A na chwilę obecną, jak tak się patrzy na z retros, przez retrospektywę czasu z, na Górnika sprzed roku, sprzed półtora roku, no naprawdę widać olbrzymi postęp. Tutaj wielkie słowa uznania dla, dla Adasia, bo, bo zrobił z chłopaków, tak szczerze powiedziawszy, w polskiej piłce wcale o niegłośnych nazwiskach, naprawdę bardzo fajny zespół, który uważam w tym roku będzie jednym z faworytów do gry o Mistrzostwo Polski.
Gdyby nie zawodnicy, nie?
Ja nie mówię europejskie puchary, ale o Mistrzostwo Polski. Ale to tym bardziej nas mobilizuje przed tym meczem, że gramy z naprawdę dobrym zespołem, zespołem, który na chwilę obecną w lidze, yy, można powiedzieć, rządzi i dzieli. Jest tym większa mobilizacja i mam nadzieję, yy, że będzie tym większa radość, jeśli uda nam się tego Górnika po raz pierwszy pokonać. Ja mówię o tym sezonie, czyli o tej pasie drużyny z Zabrza.
Panie trenerze, jeśli można i też do Marcina Malinowskiego pytanie, czy ta mobilizacja jest też w obronie, tak? Bo to, co działo się na Konduktorskiej, to wszyscy widzieli. Czy będą, czy ta obrona, ta defensywa ruchu będzie przemeblowana w tym meczu? W tym meczu?
Wie pan, no to, to trochę za, za szybko wybiegamy w przyszłość, ta defensywa będzie przemeblowana. Przede wszystkim musimy poprawić, nie ukrywam tego, jakość naszej gry w defensywie, natomiast jak to będzie wyglądało w poniedziałek, no to za wcześnie jeszcze na e, odpowiedź na to pytanie. Ja sobie zdaję z tego sprawę z mankamentów i z tego, cośmy ym, grali w Warszawie, jak to wszystko wyglądało, ale mecz meczowi nierówny. Ja myślę, że takie drugie spotkanie nam się już nie powtórzy. Zrobimy wszystko, żeby, żeby wyciągnąć z tego wnioski i, i żeby w meczu poniedziałkowym ta nasza defensywa wreszcie stanowiła monolit.
Panie Marcinie, możemy też jeszcze prosić?
No, piłka nożna to jest gra błędów. Na pewno w tym ostatnim meczu tych klopców przydarzyło nam się mm, dużo, grając mecz derbowy z Górnikiem, który jest no, według mnie drużyną najlepiej, oczywiście chodzi mi o, o czas teraźniejszy, grającą w naszej lidze, to na pewno takich błędów nie możemy popełniać, bo, bo myślę, że mm, bezlitośnie to wykorzystamy.
Pytanie do pana Adama Dancha. Panie Adamie, wracając jeszcze do Arka Piecha, pana zdaniem Ruch Chorzów mocno sporo straci na swojej wartości bez tego napastnika. I drugie pytanie, czy do pana też docierają takie, takie poglądy kibiców Górnika, którzy uważają, że to wszystko jest taka zasłona dymna ze strony Ruchu Chorzów, że Arek Piech pewnie i tak w tym spotkaniu wystąpi.
Yy, czy to będzie osłabienie, czy Arek nie zagra, no to Tak, no Andrzej Niedzielan ma podobne predyspozycje, bo też jest szybki, tak, Arek Piech jest szybki. Obydwaj potrafią się znaleźć tam, czekają na tą piłkę. My jako obrońcy, no to przede wszystkim kon- tam koncentrujemy się na grze przeciwnika, ale też koncentrujemy się na swojej grze. No, my chcemy robić to, co potrafimy najlepiej, no i wiemy, co my robić, wiemy, jak każdego zawodnika powstrzymać. No i czy zagra Arek, czy zagra Andrzej, no to tak jak powiedziałem, no to nie ma znaczenia dla nas. My chcemy zagrać w obronie jak najlepiej i przede wszystkim na zero z tyłu. No a czy kibice tam mówią, czy to jest zasłona dymna, czy nie, no to, to do nas też to tak za bardzo nie interesuje.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszam na kawę. Chodź na kawę.
Do zobaczenia.